Na pewno wiem, że tutaj jest manualna skrzynia biegów. A gdzie skrzynia biegów? Dobra! Jazda bez kierunków! Naura! Kierownica jest kosmicznie dziwna! Oj, czerwone światło! Zielone! Było zielone! Uprzedzę cię! A masz! O! Ua! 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 Dzień dobry! Ała! Ua!
Policja leci.
Nie, czerwone! Nie! Ua! Ała! Mogę iść do domu. Co? Nie zatrzymałem się na czerwonym, ojej! Skok! Ła! O nie, tu auto! Ała, walnąłem w palmę! Nie, czemu ja jestem... O, hamuj! Co ty jedziesz jak jakiś ty w niebieskim? Ja wcale nie jadę jak pijak, ja jadę normalnie, nie? Jakby co, no. W zupełności normalnie. Tymczasem, no, walę w chodnik, jadę driftem, a tam czerwone, kurcze! Naura! Uuu! Na fałszywie. Jazda! Nie! No i bum. O nie! Uuu! O nie! O nie! O nie!
A nie, ja gram.
O! Jazda, jazda! Ja nie zauważyłem go! O nie! No to po twoim dachu, ziomek. I po moim aucie. Nie, jeszcze drugi! Fu. Ależ fajny wypadek! Skoki, skok! Nie zauważyłem typa! Auć! O! Dobra, tam robię z tej podziwiaczałej niwy! No i źle skręciłem. Dobrze, uda mi się. Mission passed! Mission passed! Czy jak to tam jest?
Zniszczył jakieś trzy.
O, policja! Uua!
Ale ładny! Fajny kolor. Mi się osobiście podoba. Taki... Prawie zahaczyłem o coś. Driftem. Dobra, już nie. Co mi, chłopie, wjeżdżasz? Bo ty, dobra. Kurczaki! No i walnąłem. Pięknie. Auto. Co tu się stało?
Co tam się stało?
A. Jazda! Co to za... A! A! O! Nie! Nie! Fu! Nawet nie zauważyłem, jak to się działo. Znaczy co? O! O nie! Wie, czemu ty skręciłeś również w to w lewo? Jak ja? Chłopie! Stan naszych pojazdów nie jest jakiś dobry. Mojego jest lepszy niż twojego. O, hamulec! Ło! O matko! Ale blisko, chłopie. Gdzie jest K4? Tu jest K4! K4, hejo! Pam. O nie, ja nic nie... Ja tylko bardzo, bardzo, bardzo lekko walnąłem twoje lustereczko. O! Otwórz się! Nie! No Max Meister. Max Goodmeister. Nie, palma! Za dużo się rozwaliłem w jednym czasie! Nie! O nie, o nie, o nie! Pło. Brawo mnie. Ale w sensie, no, to by było na tyle. Do zobaczenia kiedyś.